Szanowni Państwo, już proszę już o uwagę. Otwieram sześćdziesiątą drugą sesję Rady Gminy, sesję nadzwyczajną. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy trzynastu radnych, co stanowi kworum. Rada może obradować. Serdecznie witam wszystkich radnych, panią wójt, pana sekretarza, panią skarbnik oraz wszystkie osoby uczestniczące w naszej sesji. Z racji, że to jest sesja nadzwyczajna, więc sobie pozwolę przeczytać porządek obrad na dzisiejszą sesję. Jest to tak: otwarcie obrad, stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie proponowanego porządku obrad, punkt czwarty, przyjęcie protokołu z sześćdziesiątej drugiej sesji Rady Gminy, punkt piąty, podjęcie uchwał w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, punkt szósty, sprawy różne, punkt siódmy, interpelacje i zapytania radnych, ósmy, wolne wnioski i informacje i punkt dziewiąty, zakończenie obrad. Czy są jakieś uwagi odnośnie porządku obrad, jakieś propozycje? Nie widzę, a zatem przechodzimy do przyjęcia porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Następnym punktem jest przyjęcie protokołu z sześćdziesiątej pierwszej sesji Rady Gminy. Protokół był włożony do wglądzie, do wglądu. Czy są jakieś uwagi? Nie widzę, a zatem przechodzimy do przyjęcia protokołu z sześćdziesiątej pierwszej sesji Rady Gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Następnym punktem jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i prosimy Panią Wójt o wprowadzenie.
Dzisiaj podejmujemy uchwałę dotyczącą włączenia środków do naszego budżetu, które powiat przeznaczył na dofinansowanie budowy drogi powiatowej, którą my przejęliśmy i my będziemy realizować to zadanie. To jest droga w Kocierzewie Północnym.
Zwiększamy dochody o trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, to znaczy zwiększamy o trzysta osiemdziesiąt i jednocześnie zmniejszamy o piętnaście. trzysta osiemdziesiąt są to środki bieżące, a właśnie piętnaście są to środki majątkowe i musimy te przeniesienia zrobić między paragrafami. W związku z tym na koniec zwiększamy dochody o trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy. O taką samą kwotę zwiększamy wydatki naszego budżetu i tutaj też zwiększenia będą o trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy na bieżące środki, w bieżących środkach, następnie piętnaście tysięcy też w bieżących, ale zmniejszamy również o piętnaście tysięcy wydatki majątkowe, które mieliśmy właśnie w tym w majątkowych zaplanowane. Przesuwamy, zmniejszamy i zwiększamy środki na nagrody dla nauczycieli o kwotę dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. Zmniejszamy w ramach środków, które mieliśmy przeznaczone na szkołę w Kocierzewie, a zwiększamy na środki przeznaczone na dotacje dla szkół naszych stowarzyszeniowych, ponieważ tutaj liczba osób się zmieniła. Następnie zmieniamy również z wydatków majątkowych na wydatki bieżące kwotę szesnaście tysięcy sto pięćdziesiąt złotych, ponieważ wpłynął wniosek z Funduszu Sołeckiego z Gągolina Północnego o zmianę zadania. Nie będzie to utwardzenie terenu, a będzie zakup wyposażenia. Dlatego sam budżet nie zmienia się, nie zmieniamy tutaj długu ani żadnych innych kwot w budżecie, tylko o taką samą kwotę zmniejszamy dochody i wydatki budżetu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani wójt. Czy są jakieś pytania? Nie widzę, a zatem proszę o przeczytanie uchwały.
Uchwała Rady Gminy Kocierzew Południowy z dnia dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Na podstawie artykułu trzydziestego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Kocierzew Południowy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się plan dochodów w budżecie gminy o kwotę trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, w tym dochody bieżące o kwotę trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych oraz zmniejsza się o kwotę piętnaście tysięcy złotych, w tym dochody majątkowe o kwotę piętnaście tysięcy złotych zgodnie z tabelą numer jeden. Po zmianie planowane dochody wynoszą trzydzieści milionów siedemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćdziesiąt dziewięć złotych i sześćdziesiąt siedem groszy. W tym punkt pierwszy dochody bieżące w wysokości dwadzieścia trzy miliony pięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące sześćset trzydzieści złotych i pięćdziesiąt osiem groszy. Punkt drugi dochody majątkowe w wysokości siedem tysięcy dwieście, siedem milionów dwieście pięć tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięć groszy. Paragraf drugi. Zwiększa się plan wydatków w budżecie gminy o kwotę trzysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset czterdzieści jeden złotych i dziewięćdziesiąt groszy oraz zmniejsza się o kwotę trzydzieści trzy tysiące osiemset czterdzieści jeden złotych i dziewięćdziesiąt groszy zgodnie z tabelą numer jeden. Po zmianie planowane wydatki wynoszą trzydzieści jeden milionów dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt siedem groszy, w tym punkt pierwszy wydatki bieżące w wysokości dwadzieścia dwa miliony czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa złote i sześćdziesiąt sześć groszy. Punkt drugi wydatki majątkowe w wysokości dziewięć milionów czterysta dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Punkt drugi. Zestawienie zadań inwestycyjnych zaplanowanych do realizacji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przedstawia tabela numer dwa. Paragraf trzeci. Wydatki budżetu gminy obejmują wydatki Funduszu Sołeckiego zgodnie z tabelą numer trzy. Paragraf czwarty. Wydatki budżetu gminy obejmują planowane kwoty dotacji w wysokości trzy miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer jeden, w tym punkt pierwszy. Dla jednostek sektora finansów publicznych w podziale na dotacje podmiotowe, przedmiotowe i celowe w łącznej wysokości pięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Punkt drugi. Dla podmiotów niezaliczonych do sektora finansów publicznych w podziale na dotacje podmiotowe, przedmiotowe i celowe w łącznej wysokości trzy miliony dwieście osiemdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Następnym punktem są sprawy różne. Czy ktoś pragnie zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Interpelacje i zapytania radnych? Nie widzę. Wolne wnioski, informacje? Nie widzę. A zatem, szanowni państwo, sześćdziesiątą drugą sesję uważam za zakończoną. Dziękuję wszystkim za przybycie.